Cała prawica wzywa Kierwińskiego do dymisji po skandalicznej sytuacji w polskiej policji, a poseł Matecki nie zostawia suchej nitki na rządzie Tuska.
Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze. Składam wniosek formalny o przerwę i informację ministra Kierwińskiego o tuszowaniu alkoholowej libacji na komisariacie i brutalnym gwałcie przełożonego na policjantce. Czy tak wygląda wasze bezpieczeństwo kobiet? Zamiast chronić Polki, serwujecie ideologiczny bełkot o definicji gwałtu. Efekty widać na Zachodzie. Tam, gdzie bawią się w definicje oraz wpuszczają nielegalną migrację, gwałty wzrosły o ponad sto trzydzieści procent. Żądam prawa, które nie negocjuje z bydlakami, a za gwałt i pedofilię obligatoryjna kastracja fizyczna. Bez litości, bez chemi-, chemi-, chemicznych obietnic premiera Tuska od dwa tysiące trzynastego roku. Zwyrodnialec musi zostać trwale unieszkodliwiony, by nigdy więcej nie tknął ani dziecka, ani kobiety. Przestańcie udawać zatroskanych o kobiety i dzieci. Zacznijcie je skutecznie karać. Żądam debaty o kastracji fizycznej dla gwałcicieli i pedofili, a nie kolejnej definicji gwałtu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wniosek przeciwny, pan poseł Paweł Jabłoński. Bardzo proszę, panie pośle.
Drodzy Państwo, zwłaszcza do rządu się zwracam, tutaj potrzebna jest natychmiastowa informacja, bez żadnej przerwy. Panie ministrze Kierwiński, to, co tam się stało w tym Piasecznie, to jest pańska odpowiedzialność, bo tutaj naprawdę nie chodzi już o to, wiadomo, że nie da się każdego przypilnować, ale tam doszło do libacji alkoholowej przez kilkanaście godzin. Ten gwałciciel mógł sobie spokojnie chodzić po wolności, dopiero potem został zatrzymany. Tam działa jakiś systemowo źle zarządzony mechanizm. Przykład idzie z góry, panie ministrze. Ten pogłos słynny to już się do pana przykleiło. Taki pan przykład daje swoim podwładnym i to musi zostać rozwiązane. Ale jeśli chodzi o ochronę kobiet, to jest jeszcze ważniejsza rzecz dzisiaj. Likwidowane są kolejne oddziały porodowe. Dwa właśnie zlikwidowaliście na Podkarpaciu, a pani minister zdrowia chce wprowadzić rozporządzenie, że będą porody odbierane na SOR-ach. Właśnie odrzuciliście prawie wszystkie uwagi strony społecznej. Trzecie posiedzenie Sejmu z rzędu tutaj wychodzę i o tym mówię, dlatego że to trzeba zatrzymać. Nie możecie doprowadzić do sytuacji, że polskie kobiety będą rodziły na SOR-ach. To jest cofanie opieki zdrowotnej do dziewiętnastego wieku. Gdzie jest pani minister zdrowia? Powinna tu wyjść natychmiast i się z tego wytłumaczyć.
Dziękuję bardzo. Zgodnie z artykułem sto osiemdziesiątym szóstym regulaminu Sejmu o głos poprosił pan minister Kierwiński. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Tak, zdecydowałem się zabrać głos, bo nie mogę już słuchać tego, jak zachowujecie się, hieny z PiSu. Jesteście hienami. Na krzywdzie tej kobiety robicie ohydne politykierstwo. W tej sprawie zaraz będzie o was. Zaraz będzie chwilę... Zaraz będzie o was. Teraz posłuchajcie. Panie Marszałku...
Żeby było absolutnie jasne, w tej sprawie reakcja polskiej policji była natychmiastowa. Natychmiastowa. W ciągu dwunastu godzin ten gość trafił do aresztu i siedzi za kratkami. Siedzi za kratkami. Został zawieszony w czynnościach służbowych, został uruchomiony proces wydalania tego człowieka z polskiej policji, bo nie ma w polskiej policji miejsca dla osób, które dopuszczają się tak ohydnych czynów. I tym się różnimy od was, że my w takich sprawach reagujemy. Reagujemy twardo i natychmiast. Nie tuszujemy niczego tak, jak wyście to robili. W tej sprawie wdrożone zostały trzy postępowania kontrolne. Dodatkowo oprócz tych decyzji, które już zostały podjęte. Postępowanie dotyczące, e, przeprowadzone przez Komendę Stołeczną Policji, dotyczące tego, co zdarzyło się, e, co zdarzyło się, jeżeli chodzi o tą imprezę, libację, jak ją nazywacie, postępowanie sprawdzające, jeżeli chodzi o komendanta głównego policji i od razu uruchomiony został inspektor nadzoru wewnętrznego w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. I w tej sprawie, w tej sprawie będą dalsze dymisje, żeby było jasne, bo my nie będziemy niczego tuszować. Posłuchajcie teraz trochę, teraz posłuchajcie trochę. A teraz trochę o tuszowaniu spraw, bo, spraw. Wy macie czelność mówić coś o tuszowaniu spraw? Wy macie czelność? Wy macie czelność? Panie Błaszczak, co było w żandarmerii? Co było w żandarmerii? Co było, co było, jeżeli chodzi o kwestię tuszowania granatnika i kompromitacji waszego komendanta głównego policji? Jak się, jak się zachowywaliście w sprawie śmierci Igora Stachowiaka? Gdzie byłyście, drogie panie? Gdzie byłyście wtedy? Co robiłyście w tej sprawie? Człowieka zamordowano na komisariacie, a wy tuszowaliście tą sprawę. Nawet postępowań sprawdzających nie wdrażaliście. Taka jest brutalna prawda. Więc naprawdę w tej sprawie przestańcie się w imię jakiejś elementarnej odpowiedzialności zachowywać jak takie polityczne hieny. To jest bardzo wrażliwa sprawa. W takich sprawach e, ta policjantka, która została zgwałcona, potrzebuje pomocy, potrzebuje wsparcia i to dostaje. Nie potrzebuje waszego szczucia, nie potrzebuje waszego politykierstwa. Opamiętajcie się, naprawdę opamiętajcie się.
Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Miłujące pokój Stany Zjednoczone dokonały pokojowej interwencji w wybranym przez siebie kraju i dziwna rzecz, większość z Państwa prawdopodobnie przyklasnęła tej decyzji, a niektórzy nie wiedzą, co jeszcze powiedzieć. Ale są inne cechy Stanów Zjednoczonych, które są wyjątkowo pozytywne, ale tutaj Państwo jak jeden mąż nie podnosicie tej kwestii.
Chodzi mianowicie o postępowanie sekretarza zdrowia Kennedy'ego juniora. Otóż od dłuższego czasu Kennedy junior przekazuje jasno, że szczepienia obligatoryjne to jest absolutnie niewłaściwy kierunek. I teraz okazało się, że odwrócona ma być, z naszego punktu widzenia, piramida żywieniowa. Zwycięzcą według pana sekretarza zdrowia Stanów Zjednoczonych są ci medycy i badacze, którzy na pierwszym miejscu stawiają, tak jak pani profesor Grażyna Cichosz i bracia Rodzeń, właśnie produkty mięsne i tłuszczowe. Stawiam wniosek o odroczenie obrad i przywołanie tutaj pani minister zdrowia o zajęcie stanowiska w tej sprawie. Bardzo dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jutro na ulice Warszawy wyjadą rolnicy, żeby protestować przeciwko szkodliwej dla Polski umowie Unii Europejskiej z Mercosur. Jutro Rada Unii Europejskiej będzie robiła kolejne podejście do przyjęcia tej umowy. Droga Platformo, drogi P S L-u, macie ostatnią dobę, żeby coś zrobić w tej sprawie, żeby przeciwdziałać, faktycznie przeciwdziałać umowie z Mercosur i nie wystarczy tutaj chodzenie po polskich mediach, tak jak to robicie od wielu miesięcy, gdzie chodzicie po polskich mediach i opowiadacie, że jesteście przeciwko, a nic faktycznie w tej sprawie nie robicie. To jest wasza odpowiedzialność. Von der Leyen to jest wasza przewodnicząca Komisji Europejskiej, E P P to jest wasza grupa stojąca za forsowaniem tego fatalnego porozumienia. Macie ostatnią dobę, żeby coś w tej sprawie zrobić. Wnoszę o zamknięcie posiedzenia, żeby panowie posłowie i panie posłanki, żeby panowie, panie ministrowie mogli zająć się ratowaniem polskiego rolnictwa przed porozumieniem z Mercosur. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o zamknięcie posiedzenia. Tak? Dobrze, bardzo proszę. O głos poprosił pan minister. Bardzo proszę. Artykuł sto osiemdziesiąty szósty <clears throat> regulaminu Sejmu.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Stanowisko odnośnie umowy z krajami Mercosur, umowa między Unią Europejską a krajami Mercosur, polskiego rządu jest jasne. Uchwała z dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mówi jasno: sprzeciw tej umowie. Jest tego samego zdania Francja, Węgry. No, tutaj ta strona obiecywała wsparcie Włoch. Pojechał pan prezydent, spotkał się z panią premier Melani, Meloni, przepraszam, Meloni oczywiście i, i, i spotkał się. Następnego dnia był komunikat z Włoch, że Włosi jednak będą za umową z krajami Mercosur i w ostatnich dniach podtrzymują takie stanowisko. Jeśli stanowisko Włochów będzie takie jak Polski, czyli sprzeciw, będzie mniejszość blokująca, ta umowa nie wejdzie w życie. Ale też warto zapytać Konfederację, co ich europosłowie zrobili w tej sprawie, bo poza właśnie chodzeniu po polskich mediach i robienia filmików w mediach społecznościowych też nic nie zrobili, żeby zablokować tę umowę. Też można by było próbować mniejszość blokującą zbudować jako partia, co prawda opozycyjna, ale zawsze to jest dodatkowe wsparcie, bo uchwała polskiego parlamentu jest, jest tożsama z uchwałą polskiego rządu. A tam nie krzyczcie tak głośno, bo jeszcze dzisiaj przedstawię wam parę dowodów na to, jak wasi ministrowie bronili Mercosur tu w polskim parlamencie. Ale to jeszcze godzina cierpliwości, poczekajcie, będzie dobre nagranie odtworzone z polskiego parlamentu, gdzie opowiadaliście, co zostało zrobione, jak trzeba przyspieszyć, że decyzja zapadła w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a teraz tylko trzeba wprowadzić klauzule ochronne. Takie klauzule będą wprowadzone, jeśli doszłoby do podpisania tej umowy. Pierwsza rzecz, robimy wszystko, by tej umowy nie podpisać, ale jeśli tej mniejszości blokującej nie będzie, to tu duża praca wykonana przez europosła Krzysztofa Hetmana z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Duża praca Dariusza Jońskiego, europosła Koalicji Obywatelskiej. Ale gdzie jest praca europosłów z Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji, która miała wywracać stolik w Polsce, w Europie, a dzisiaj sami się wywrócili, bo tylko trwają transfery z Konfederacji do Konfederacji, Korony Polskiej z powrotem. Zajmijcie się poważnymi rzeczami, zadbajcie o interes Polski. Dziękuję bardzo.
Zgłoszony został wniosek formalny o zamknięcie posiedzenia.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, idziemy po was, oszuści. Dość ideologii, która ma rachunek wystawiony polskim rodzinom i polskim zakładom pracy. Fit for fifty five, E T S, E T S dwa w obecnym kształcie to jest prosta droga do drogiej energii, ucieczki przemysłu i presji na likwidację miejsc pracy. My mamy bronić polskiej gospodarki, a nie wykonywać bezrefleksyjne decyzje urzędników unijnych, które uderzają w konkurencyjność naszego kraju. Żądam jednoznacznego sprzeciwu i twardej obrony interesu Polski, bo nie ma zielonej transformacji, kiedy ludzi nie stać na ogrzewanie, a firmy nie stać na produkcję. Jesteśmy razem z polskimi rolnikami, jesteśmy z rolniczą Solidarnością, która dzisiaj została brutalnie zaatakowana, spacyfikowana w Brukseli. Jesteśmy razem z górnikami, hutnikami, ludźmi zwalnianymi z pracy z P K P Cargo, z Poczty Polskiej. Jesteśmy z Solidarnością. I poseł Łącki, który się oburza na hasło idziemy po was oszuści. Tak, panie pośle.
To jest właśnie do was skierowane. I oddacie każdy dosłownie jeden milion, też na prywatną działalność przyznany, też rodzinom polityków. Oddacie te wszystkie pieniądze, a o szóstej rano będziecie wstawać bardzo często.